Jasiu, pamiętasz, jak ten chłopak się nazywa?
Cztery. Cztery. Czubkiem włóż do komory.
Ja ci tam zaraz.
Czyli
No.
Podpunkt.
I maluj.
Generalnie. Punkt. Trafiony. I tak dalej.
Dobra, naszych bym miała. Druga drużyna, a nie czeka jeszcze tu. Chłopcy, dawaj Mikołajczyk.
No co ty?
Ile zestrzeliłaś?
Wszystkie pięć.
Idziemy na, idziemy na ten, na pingwinka.
Super. Gratulacje. A ty?
Dwa.
Dwa. O.
Mistrzyni to jest.
Ile zestrzeliłeś?
No, e, dziesięć, wszystko.
dziesięć na pięć. Rewelacja.
Co myśmy? Ja jestem ze wsi, ty, ty, ty Justyna też i ty też.
Dobra, no jak ja tam...
No właśnie, on chciał... Tylko proszę nie tutaj, nie tutaj, kiedy ja jestem z kiełbasą, no nie.
Co weekend wyłączają.
I ci straciły zostałeś?
Co, nie płacisz przez dwa, nie płacisz.
Ja wiem, wiem.
Ja.
Zwycięzców w poszczególnych kategoriach, zaczynając od młodziczek, młodzików, juniorek, juniorów, gimnazjów, szkół ponadgimnazjalnych, kończąc na klasyfikacji drużynowej. I będziemy prosili później o występowanie, a pana y, członka Zarządu Wojewódzkiego Ligi Obrony Kraju w Gorzowie Wielkopolskim, pana Jana Koniuszkę, o dokonanie dekoracji. Klasyfikacja indywidualna, grupa wiekowa młodziczek. Pierwsze miejsce czasem pięć minut pięćdziesiąt jeden sekund dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt cztery setne. Klaudyna Skrzypczak.
Pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce. Drugie miejsce Marta Janczyszyn, tak?
Ale... Brawo!
Czy Janczy? Tak? I trzecie miejsce Monika Jerz.
Niech wejdzie. Gratuluję.
Brawo!
Pionowe mogą być pani Beato. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Klasyfikacja indywidualna, grupa wiekowa młodzik. Pierwsze miejsce <clears throat> Wojciech Gliński z czasem cztery dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dwa. Drugie miejsce Maciej Danielak i trzecie miejsce Bartosz Kwieciński.
Tak. Maciej, gratulacje. Dyplom. Trzecie miejsce Bartosz. Dziękuję, Bartosz. Pierwszy start, bardzo ładnie. Proszę bardzo.
Już można. Dziękujemy. Klasyfikacja indywidualna, grupa wiekowa juniorka. Pierwsze miejsce Magdalena Frąckowiak, cztery minuty pięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt jeden.
Brawo.
Drugie miejsce Natalia Talacha, Talacha i trzecie miejsce Adrianna Klaja. Proszę o wręczenie.
No Magda, po raz drugi. Gratulacje, gratulacje. Proszę bardzo.
Muszki zaczynają atakować.
No, duża niespodzianka. Gratulacje. Zrobiłaś coś takiego jak u nas w gimnazjum, coś pięknego.
Gratulacje. Proszę wiemy.
Klasyfikacja indywidualna grupa wiekowa junior. Pierwsze miejsce Miłosz Golik osiem jedenaście pięćdziesiąt jeden.
Brawo.
Drugie miejsce Rafał Matuszczak. I trzecie miejsce Mateusz Stępniewski.
Brawo.
Proszę na podium.
Dwóch ode mnie. Pierwszych dni.
Pierwsze miejsce. Miłosz, pan Miłosz.
Drugie też.
Trzeci.
Gratuluję.
Wrocław, tak?
Dzięki za startowanie. Dziękuję, dzięki. Szkoda, że nie możecie jechać do Wesołej.
No ale mogą do Starachowic.
Do Starachowic zobaczymy, tak?
Będą w Starachowicach?
Nie. Gratulacje. Zamieszałeś tu na podium w Wschowie. Mateusz.
Pierwsze miejsce i puchar ufundowany przez przewodniczącego Rady Miasta i Gminy Szlichtyngowa. Tak, zmieszczą się w takim razie.
Tak.
Drugie miejsce i puchar ufundowany przez dyrektora Biura Wojewódzkiego Ligi Obrony Kraju w Gorzowie zdobywa gimnazjum numer trzy w Sulechowie.
Brawo!
I trzecie miejsce, puchar ufundowany przez prezesa organizacji powiatowej we, we Wschowie, gimnazjum.
Piękny.
No jeszcze dobrze.
W takim razie przepraszam. Teraz zadamy trzecie miejsce. Szprotawa, gratuluję występu. Miejsce drugie, kapitan, tak? Tak. Tak. Samozwańczy. Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Grupa szk- szkół ponadgimnazjalnych i puchary ufundowane w tej samej kolejności. Pierwsze miejsce liceum, pierwsze liceum imienia Tomasza Zana we Wschowie.
Brawo!
Drugie miejsce Społeczne Liceum w Żarach.
Brawo!
I trzecie miejsce Zespół Szkół Ogólnokształcących i Ekonomicznych Lubsko. Prosimy zespoły wraz z opiekunami.
Brawo! Najpierw wręczymy, a później pierwsze miejsce. Gratulacje.
A tu koło trzecie miejsce. Lubsko. O.
Bardzo mile wspominam Żary. Mama mieszka na Moniuszki. Byłem niedawno na zawodach K Z R-u.
A gdzie jest Aleksandra?
Proszę bardzo. Proszę Żary ode mnie pozdrowić, bo to jest moja rodzinne miasto. I trzecie miejsce.
I teraz do mnie popatrzymy. Dobra, dzięki.
Dziękuję.
Dziękuję. I teraz klasyfikacja drużyny. Miejsce i puchar ufundowany przez starostę powiatu wschowskiego zdobywa Zarząd Powiatowy Ligi Obrony Kraju we Wschowie. Proszę cały zespół.
Brawo.
Gratuluję. Komu teraz tego? Kto przyjmuje?
Przepraszam. No dobrze.
Proszę.
To do gazety zdjęcie chcemy. Wojtek, nie?
Dziękuję.
Dziękujemy.
Tak, również tam nie, nie ma. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję wszystkim uczestnikom za miłe spotkanie. Proszę pospa- posprawdzać, zobaczyć, czy, czy macie zdrowo wszystko. W związku z powyższym do miłego zobaczenia za rok, a na następnych zawodach innego rodzaju tuż, tuż. Dziękujemy bardzo.